Dzień dobry Państwu. Witamy w pierwszym wakacyjnym odcinku Historii z górnej półki. Zaczniemy trochę nietypowo od cytatu. Edward dobiegał pięćdziesiątki. Był wysoki i masywny. O ile jego proporcjonalnej sylwetce niczego nie dało się zarzucić, o tyle o twarzy nie można było tego powiedzieć. Nos miał duży, a cera oblicza była blada, a nawet ziemista, jak u człowieka, który zbyt dużo pali, a większość czasu spędza z dala od słońca. Skórę na policzkach pocięły pozostałości po trądziku i blizna po nożu pewnego bandyty. Po bokach gładko wygolonej, nieco zbyt długiej głowy odstawały duże uszy, szpiczaste jak u gargulca. W tym obliczu było coś władczego. Ta mieszanka pewności siebie, zdecydowania i elegancji robiła duże wrażenie na kobietach. W rozmowach z nimi często te cechy podkreślał, udawał szeryfa i nieustraszonego zdobywcę. Maskę zrzucał jedynie przy swojej ukochanej kuzynce, z którą łączyła go platoniczna, rodzinna miłość. Tylko Leokadia wiedziała, że trapią go egzystencjalne niepokoje, że ukradkiem czyta poezję, przy której nawet łzę potrafi uronić. Proszę Państwa, dokładnie to jest opis Edwarda Łysego Popielskiego, bohatera książek Marka Krajewskiego. Człowieka, który od lat, szczególnie w porze wakacyjnej, raczy nas znakomitymi kryminałami, w których historia przeplata się z wątkiem kryminalnym, bardzo często z kwestiami, które dotyczą relacji międzynarodowych, bardzo często z różnego rodzaju agentami. Kim jest tytułowy Pasożyt? Dlaczego relacje polsko-sowieckie, polsko-rosyjskie w okresie dwudziestolecia międzywojennego były tak interesujące? W jaki sposób bolszewicka Rosja wpływała na Rosję? Wreszcie w jaki sposób pochodzący z Lwowa detektyw potrafił rozprawić się z bardzo głęboko ukrytym w strukturach najwyższych polskich władz państwowych człowiekiem, który nosił właśnie pseudonim Pasożyt. O tym wszystkim przeczytacie Państwo w najnowszej książce Marka Krajewskiego. Książce, która doskonale nadaje się do tego, żeby w ten gorący, lipcowy, wakacyjny czas zanurzyć się w historię. W historię człowieka, w historię drugiej Rzeczypospolitej, w historię relacji międzynarodowych, a wszystko opisane w taki sposób, jak dokładnie w tym cytacie, od którego rozpoczęliśmy. Proszę Państwa, w moim przekonaniu jedna z najlepszych propozycji na początek wakacji dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zapraszamy serdecznie do lektury i do odwiedzenia Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu, pomimo wakacyjnego czasu, a może właśnie dlatego. Do zobaczenia.